Jak pracować i uczyć się w czasie epidemii? Teraz jest epidemia i nie wychodzimy z domu. Cały tydzień jest monotonny i nie wiemy, czy jest poniedziałek, czy sobota. Nie jest łatwo uczyć się w domu. Ale to jest możliwe, a rezultaty mogą być bardzo dobre. Jak pracować i uczyć się w czasie epidemii? Po pierwsze, trzeba dobrze organizować miejsce pracy. Jeśli masz duże mieszkanie, możesz decydować, w którym pokoju spędzasz czas spokojnie i w koncentracji. Ten pokój powinien być tylko do pracy i nauki. Jeśli Twoje mieszkanie jest małe, możesz wybrać fragment pokoju, komfortowe krzesło i biurko lub stół. Warto mieć tam komputer, akcesoria biurowe, książki i zeszyty. To generuje atmosferę mobilizacji. Nie warto siedzieć przez cały dzień na kanapie w starej piżamie. Jeśli nie możesz wychodzić na zewnątrz, pamiętaj, żeby często otwierać okna i wpuszczać do mieszkania świeże powietrze. Po drugie, ważne jest to, jak planujesz pracę. Czas w domu nie oznacza, że jesteś zawsze w pracy. Warto zrobić plan dnia, a nawet tygodnia. Możesz napisać na kartce, w kalendarzu albo w aplikacji w smartfonie, kiedy będziesz realizować różne zadania. Po trzecie, lepiej nie siedzieć przy komputerze wiele godzin. Trzeba robić pauzy na regularne i zdrowe posiłki. Wieczorem można zrobić coś przyjemnego, poczytać dobrą książkę, obejrzeć film lub operę. Jest teraz dużo bezpłatnych transmisji. Wziąć relaksującą kąpiel.
Warto spędzać czas z bliskimi i ze znajomymi. Jeśli nie w domu, to przez wideokonferencję. Można rozmawiać, grać w gry komputerowe i planszowe, gotować, a nawet sprzątać mieszkanie. Po czwarte, trzeba dbać o zdrowie. Ważna jest zbalansowana dieta. Jeśli masz teraz w domu dużo makaronu, ryżu i mąki, możesz łączyć je z warzywami, owocami, orzechami, zdrowymi tłuszczami i tak dalej. Warto pić dużo wody. Lepiej nie rezygnować z ruchu. Możesz znaleźć w internecie filmy instruktażowe i ćwiczyć razem z najlepszymi trenerami. W zdrowym ciele zdrowy duch. Po piąte, w internecie jest dużo narzędzi, dzięki którym możesz uczyć się łatwo i w atrakcyjnych formach. Do dyspozycji mamy komunikatory, specjalne platformy i aplikacje do nauki języków, słowniki online. Są tam też media społecznościowe: Facebook, Twitter, Instagram. I przez cały dzień różne strony internetowe bombardują nas aktualnościami z kraju i ze świata. To generuje stres i zajmuje dużo czasu. Internet jest bardzo wygodny i potrzebny, ale trzeba uważać na dystraktory, przez które nie możemy koncentrować się na pracy. Lepiej nie sprawdzać Facebooka co kwadrans. Po szóste, nie musisz uczyć się sam. Lekcje online z nauczycielem albo z całą grupą to nie tylko dobry czas, żeby realizować językowe ambicje. To też fantastyczna metoda, żeby mieć moment dobrej zabawy i kontakt z ludźmi. Chyba wszyscy teraz tego potrzebujemy. A ty, jak spędzasz teraz czas? Co myślisz o lekcjach online? Czy znasz inne dobre metody, jak uczyć się i pracować w domu?